W poprzednim odcinku czyściliśmy sobie Glocka. Tutaj mamy coś, co już na pierwszy rzut oka ewidentnie było tknięte pracą e, i dość ciężkim terenem. Zobaczymy sobie w takim razie, jak będzie wyglądało wyczyszczenie takiego oto kałacha. No i oczywiście znowu jest z nami Tomek z RIFLECX i będziemy pracowali na jego systemie do czyszczenia broni.
Słuchajcie, ten karabin przeszedł przez poligon w Nowej Dębie. Jak ktoś był na Nowej Dębie, zwłaszcza z wojskowych, to wie, ile tam jest piachu. Więc jest totalnie brudny, totalnie zapiaszczony. Przeszło przez niego kilkaset sztuk amunicji. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. Bierzemy karabin
Mhm.
do tyłu.
Dobra.
Sprawdzamy komorę.
Pusto.
Strzał kontrolny. Umiesz rozbierać kałacha?
Mhm. E, nie odpowiem na to pytanie, nie. <laughs>
Dobrze. Wstrzymujemy się od odpowiedzi. O, aha.
A w tą stronę, dobra.
Tu i pokrywa do góry.
O Jezu, to będzie...
No, to jest kałach, to wymaga siły.
Matko Boska. Oj, dobra.
Dobrze, brawo. Odkładamy na bok.
Okej.
Wyjmujemy sprężynę z żerdzią do przodu i na skos. Dobra.
Mhm.
Super. Żeby nam było łatwiej. I zamek do tyłu.
E...
Suwadło z zamkiem. Tak, tak, tutaj najlepiej.
Aha, dobra.
No. Śmiało, mocno. Ok, wyjmujemy. I suwadła wyjmujemy jeszcze zamek.
Ojej. <laughs> Ojej.
No, obracamy do tyłu i obracamy i wyjmujemy. Proszę.
Wracamy. A, tak, dobra.
Tak. Zdejmujemy rurę gazową, czyli to dajemy pod kątem czterdziestu pięciu stopni do góry.
Nie, nie dam rady.
Pokaż, pomogę Ci tak najlepiej. O.
O, okej.
I wyjmujemy rurę gazową, czyli to do góry.
<laughs> Okay. Do góry.
Aha. Okej, super.
Dobrze.
I jeszcze mamy coś, co raz jest w kałachu, raz nie jest, czyli kompensator. Zawsze jest pytanie przy kompensatorach i tłumikach płomienia w prawo czy w lewo. O, udało się.
No i tutaj chyba już trzeba było użyć trochę siły, co?
Trochę siły, ale też słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, że te wszystkie urządzenia wylotowe trzeba zdejmować. Dlaczego? Dlatego, że tutaj na koronie lufy i na gwincie gromadzi nam się brud. Jeżeli tego nie zdejmujemy albo przykręcimy za mocno urządzenie wylotowe, to to urządzenie z tym gwintem się spiecze.
Mhm.
Jak się spiecze, to potem już tylko palnik i rusznikarz lub w ogóle nie odkręcanie tego, jak robi większość użytkowników, ale skutkuje to tym, że tu na koronie lufy zbiera się nagar, ta korona lufy zaczyna rdzewieć, kruszyć się, już jest po celności karabinu.
O kurczę.
Także warto i zachęcam do tego, żeby czyścić koronę lufy.
I tu już nic nie rozkładamy, zostawiamy w takim stanie już jak jest.
Tak, tak. To jest, słuchajcie, podstawowe czyszczenie kałacha. Oczywiście można to jeszcze rozbierać, mechanizm spustowy, to wszystko, tylko że robimy to tak, jak potrafi to zrobić przeciętny użytkownik. Jeżeli jesteście rusznikarzami albo macie taką wiedzę, bomba. Jak nie macie, to nie ruszajcie tego, bo potem albo tego nie złożycie, albo co gorsza złożycie źle, co może skutkować awarią, która będzie niebezpieczna.
Korzystając z tego, że mamy okres świąteczny, mamy dla Was coś ekstra, mianowicie zestaw do czyszczenia broni o wartości aż czterysta złotych od RIFLECX. Jeśli chcesz wygrać ten zestaw, musisz zaobserwować mój profil na Facebooku o nazwie MILIholicy, a także udostępnić film, który znajduje się na mojej tablicy. Pamiętaj, że udostępnienie musi być oczywiście publiczne. A dla tych, którzy nie mają Facebooka, mam inny konkurs, w którym możecie wygrać rękawice Mechanix Wear Original Covert. Zasady są następujące. Musicie napisać w komentarzu, na ile części został rozebrany kałach w tym filmie, ponadto dać lajka, a także subskrypcję. Powodzenia!
Wstrząsnąć.
Ojej. <laughs>
No, teraz już nie ma lekko.
Dobra.
Tak, teraz tutaj wkładamy do końca.
Aha.
Cały czas ta sama procedura.
Okej, dobra.
Tak, zatykaj palcem i teraz zwróćcie uwagę na jedno. Jeżeli będziecie mieli piankę z krótką rurką, będziecie musieli dopompowywać cały czas tą pianę. To będzie skutkowało tym, że w środku będą się robiły bąble powietrza, zwłaszcza w kałachu, bo część tu ucieka przez kolanko. Natomiast jeżeli macie tą długą rurę, no to spróbuj teraz zatkaj palcem, naciskaj i cofaj. Ja trzymam. Śmiało wciskaj, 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 wciskaj. Widzicie?
Już nawet sama piana.
Wszystko jest wypełnione i, i kolanko, i lufa. I teraz możemy spokojnie sobie to odłożyć i bierzemy się za całą resztę, czyli czysta przyjemność. Zacznijmy od tego. To jest, słuchaj, suwadło z tłokiem gazowym. Coś, co wojsko za komuny czyściło cztery godziny średnio. Cała zabawa polegała na tym, że to wkładało się w piasek i kręciło, i wojsko miało zajęcie, i czas płynął, i broń była czysta.
Jezus.
Czasy się trochę zmieniły, odchodzimy już od tego, od tego starego, minionego okresu, więc to całe suwadło z tłokiem zostało zabezpieczone przed strzelaniem naszym smarem z teflonem. To jest smar do elementów ruchomych. To jest odpowiednik oleju tylko do karabinów. Do karabinów zawsze smar. Dlaczego smar? Dlatego, że jeżeli dasz olej, olej jest za rzadki i olej wydmucha.
Mhm.
Po prostu ta broń pracuje na tyle mocno, że ten olej zostanie wydmuchany i broń się będzie zacinać. Widzieliśmy to znakomicie podczas zawodów lekka piechota, gdzie naprawdę ta broń dostaje strasznie w zad i e, zacinała się zawodnikom, którzy mieli samolot. No i teraz, gdybyśmy nie mieli tego zabezpieczonego smarem, cały brud przylega nam do metalu, szczota i spędzamy urocze czterdzieści minut szorując to.
Jeżeli mamy zabezpieczony smarem, to proszę po prostu złap to tak i wytrzyj do góry.
Ściągamy tylko. Okej.
Śmiało.
Ale powiem wam, że mam nadzieję, że widać to na filmie, ale cały karabin w każdym miejscu jest wściekle brudny.
Jak to kałach. Śmiało. Ok.
Tutaj jeszcze pomiędzy coś robimy.
To pomiędzy będzie zawsze, bo ja już dawniej też tego tak nie czyściłem.
Okej.
Natomiast zobaczcie, jak wygląda całe suwadło i zobaczcie, jak wygląda nasze czyściwo. Cały ten brud schodzi wraz ze smarem. Koniec. Tyle trzeba czyścić. Nie bawimy się, nawet nie musimy tu używać gun cleanera, psikniemy nim oczywiście tak pro forma, ale proszę. Oczywiście widzicie też, tu już wżery, tak? Bo to jest oczywiście szewc bez butów chodzi i dawniej nie, nie potrafiłem tego doczyścić, więc zostawiałem to brudne. Porobiły się wżery, to oczywiście w niczym nie przeszkadza w kałachu, ale psuje nam wygląd. Teraz bierzemy gun cleaner.
Um, dobra.
Ok, i psikamy tak jak, tak jak w pistolecie. I widzicie nawet, że to nie jest specjalnie czarne, tak? Mogę ja jeszcze tutaj pokażę.
Mhm, tak, oczywiście.
Tu usuwamy resztki smaru. Pamiętajmy, że to jest odtłuszczacz, więc on perfekcyjnie usunie nam resztki smaru z brudem. Ok, teraz zamek. Zamek, podobnie jak w pistolecie, jak zresztą w każdym, w każdej broni palnej, musimy zwrócić uwagę szczególną na gniazdo iglicy i tutaj jest pazur wyciągu, ekstraktor łusek fachowo. Też pod nim musimy zwrócić uwagę, żeby było czysto i sucho, dlatego że jeżeli tutaj się dostanie brud, nie będzie nam wyjmował łusek i będziemy mieli problemy z zacięciami. Więc tak samo gun cleaner i tak jak poprzednio.
Mhm. I tutaj też.
Tak jest, dokładnie tak samo. Nie rozbierać zamka.
Dobra.
Oczywiście, jeżeli umiecie, rozbierajcie. Popatrzcie, ile brudu się wylewa. Widzicie, że ten kałach jest naprawdę ostro używany. <laughs> Widać po otarciach, które tutaj są. Jedziemy rzecz ze sprężyną. Teraz prosta sprawa, czyli pokrywa. Widzicie sami, ile jest tego brudu. Ja przytrzymam, ty psikaj.
Gładka powierzchnia, więc to powinno pójść szybko.
Tutaj po skosie.
Zobaczcie na dole, jak to będzie pięknie wszystko nam spływać. Tak. Dobra. Ok. No i teraz przystępujemy do ulubionej mojej części w kałachu. Części, której się nie da wyczyścić, moim zdaniem. Znaczy można ją czyścić bez końca, czyli rury gazowej. To jest, słuchajcie, element, który strasznie się brudzi, zwłaszcza jeżeli używamy amunicji na przykład, już nie będę mówił jakiej firmy, ale chińskiej w każdym razie amunicji. Eee, masakrycznie to jest brudne, ale tak samo jedziemy to gun cleanerem
Mhm. Jest jakiś schemat, żeby, nie wiem, mniej zużyć do środka w pierwszej kolejności.
do środka. Tak, no zobaczcie, ile będzie tego, tej przyjemności tu płynęło. O.
O Jezu.
To jest właśnie to, wiecie, moc, moc składników i ciśnienia, nie? Chodzi o to, żeby właśnie to wypłukać. I tylko mówię, to można czyścić w zasadzie bez końca, dlatego dobrze jest się zaopatrzyć w taką szczoteczkę i o, to już wymaga sporo siły.
Mhm. Mhm.
To jest taki trik. O. Możesz spróbować jak chcesz, aczkolwiek łatwe to nie jest.
No widzę właśnie, że nie pójdzie chyba.
Skoro ja się muszę przyłożyć do tego, to będzie ciężko.
<laughs>
No.
O Boże!
Zawsze sobie to można ułatwić trochę, tylko uważajcie, żeby się nie wygięło, nie? O. I jeszcze raz gun cleanerem. Znaczy ja się szczerze mówiąc nie rozwodzę specjalnie nad tą częścią, dlatego że tak naprawdę, słuchajcie, raz to można czyścić bez końca.
Ale rzeczywiście cały czas wypływa ogromna ilość brudu.
Tak, dwa, że jeżeli to nawet będzie brudne i nam skoroduje, to wymiana tego to są grosze. No i wycieramy.
To jest takie satysfakcjonujące.
<laughs>
W ogóle właśnie, jeśli, jeżeli chodzi o sam czas, no bo w poprzednim odcinku było mówione mniej więcej, że około dziesięć minut, e, natomiast no, jak sami widzimy, w porównaniu pistoletu do części, które mamy w kałachu i stopnia zabrudzenia, no jest to zupełnie nieporównywalne.
Aha.
Jak wygląda w takim razie czas czyszczenia takiego kałaszka w takim stanie? Oczywiście bez tej otoczki e, historii.
Jeżeli chcemy to zrobić szybko, jesteśmy się w stanie wyrobić też mniej więcej w dziesięć minut. Oczywiście bez mówienia i bez tłumaczenia, tylko po prostu sama robota.
Mhm.
Dlatego, że w kałachu tak na-, naprawdę najwięcej nam czasu schodzi na czyszczenie rury gazowej, z którą my się też nie pieścimy za bardzo, no i na suwadło z tłokiem. To jest never ending story, a tutaj mamy to czyste. Więc dziesięć piętnaście minut jesteśmy się w stanie wyrobić. Ja uważam, że lepiej jest broń wyczyścić na osiemdziesiąt procent, niż zostawić ją sobie do czyszczenia na sto dziesięć procent, kiedy tylko będę miał czas, dlatego że ten czas nigdy nie nadchodzi.
Mhm. No rozumiem.
I potem broń idzie do szafy, broń sobie rdzewieje, sam wiem po sobie, tak zrobiłem z Mosinem, teraz mam zardzewiałą lufę, też zostawiałem, zdejmę całą osadę, wyczyszczę dokładnie, nigdy się to nie zdarzyło, nigdy nie ma czasu, dlatego wyczyśćcie broń nawet na osiemdziesiąt procent, zabezpieczcie ją antykorozyjnie, niż wsadzajcie brudną do szafy w nadziei, że kiedyś znajdziecie czas.
Mhm. W takim razie ten Którego nie poruszyliśmy, jak często czyścić taką broń?
Tak, to jest temat rzeka. Jak często czyścić broń? Odpowiedź brzmi, to zależy. Jeżeli strzelacie dużo, jeżeli strzelacie kilka razy w tygodniu, zalecamy, oczywiście najlepiej jest czyścić po każdym strzelaniu, strzelaniu, ale znamy życie, że to się różnie z tym układa. Dlatego raz na tydzień jest ok. Jeżeli strzelacie nie tak dużo, raz na miesiąc. Raz na miesiąc to jest takie dla nas optymalne czyszczenie broni, gdzie nie używamy dużo amunicji i nie używamy korozyjnej amunicji, bo przy kałasznikowu niestety używamy amunicji, tak przynajmniej ja, starej chińskiej, która powoduje straszną korozję. To należy wyczyścić po każdym strzelaniu.
Mhm.
No i została nam jeszcze tutaj poza, poza główną częścią e, ostatnia część, czyli kompensator zwany gwizdkiem. Proszę bardzo, gun cleaner. I tak jak wszystko.
Będzie już?
Tak, znaczy, słuchajcie, gun cleanera też używajmy punktowo, nie? Żeby go tak nie marnować.
Mhm.
O, tam gdzie jest po prostu brud, gdzie widzicie, takimi psiknięciami. No i koniec. Zero szczotek, zero męczenia się. Oczywiście, jeżeli chcemy teraz sobie szybko usunąć ten nadmiar cleanera, no to sprężone powietrze. Proszę, możesz zobaczyć, jak tutaj jest już wyczyszczone. Tu była tona nagaru, tak? Teraz mamy na zewnątrz powierzchnię czystą. Tak samo tutaj. Okej. I przystępujemy teraz do głównej zabawy, tak? I jedziemy z lufą.
Ojej.
Gun cleaner i psikujemy.
Dobra.
Czyli tutaj wypłukujemy resztki piany do środka śmiało. Teraz tutaj w środku. Dobra, kolanko trzeba zawsze przeczyścić. Do środka tą rurę, żeby tam, o, do samego końca i ognia.
Aha.
O, żeby tam ten brud wypłukało.
Mhm.
No i tutaj. Tutaj, tak jak mówiłem, jest komora nabojowa.
Ale tutaj tak raczej kosmetycznie, czy... czy...
Nie, to, to też należy czyścić. Popatrz, tutaj, tutaj mamy takie elementy w środku, do których szczotką nie dotrzemy. Teraz, jeżeli potrzebujemy wyczyścić coś pod mechanizmem spustowym, nie wciskajcie tego spustu, tylko przytrzymajcie kurek. O, w ten sposób, dobra?
Aha.
Żeby to nie pracowało na sucho, bo to nie jest zbyt zdrowe dla broni. Należy zwrócić uwagę na gwint oraz koronę lufy. Tak jak mówiłem, to ulega zapiekaniu, więc to jeszcze też trzeba dokładnie przyczyścić.
I teraz przeczyść to tylko czyściwem. Mhm. I sprawdźmy teraz komorę nabojową. Zobaczcie, jest czysta. Przetrzyj tutaj. Czy będziemy musieli użyć szczoty, czy nie. No, jak na kałacha to jest lśniąco czysto. No i teraz, podobnie jak w pistolecie, podobnie jak we wszystkich innych rodzajach broni, bierzemy sznur, kaliber siedem sześćdziesiąt dwa. Pamiętajcie, żeby dobrać dobry kaliber, czyli jeżeli mamy dziewiątkę albo mamy sznur, a nie wiemy jakiej jest szerokości, nie pchamy dziewiątki w siedem sześćdziesiąt dwa, chyba że chcemy mieć większy kaliber, ale raczej nikt nie chce. Bierzemy nowy sznur i tak jak zawsze od komory nabojowej do wylotu lufy. Związujemy. I pamiętajcie też, żeby ten sznur wyciągać delikatnie, żeby go nie urwać, nie daj Boże, w środku. On jest odporny, ale oczywiście dla chcącego nic trudnego, więc z wyczuciem, bo jak sznur się urwie w środku, to jest bardzo niedobrze.
Mhm. Dobra.
Mhm. No, tu nie ma tak łatwo. Dobra. To co musimy zrobić?
Nasmarować. Zak Boże, no tak.
Zakonserwować, ale nasmarować też.
<laughs>
Dobra.
Mhm.
Super. I pokrywę.
Ale jest taki czyściutki teraz.
No i tutaj mamy szczególnie ważne miejsce, czyli gniazdo komory iglicy i iglicę.
Mhm.
I to jedziemy sprężonym.
Sprężonym.
Tak jest.
Mhm.
Puszka pionowo, bardziej pionowo puszka, o tak jest.
Aha.
Ale widzicie, jak to wypłukuje resztki preparatu. No i teraz to trzeba przetrzeć całe ta.
Tutaj.
W środku zwłaszcza, z zewnątrz wytrzemy zaraz tym.
Grubsze.
Do końca i ognia.
Aha.
O, widzisz.
Ojej.
No właśnie.
O Jezu.
Dobra. Bierzemy wycior, czyli tutaj i tam. Pamiętajcie też zawsze, żeby wycior trzymać za rączkę, bo on tutaj jest ruchomy, tak? Natomiast jak go będziecie trzymali tu, no to on będzie tarł niepotrzebnie o gwint, a tak będzie się z gwintem skręcał. O. Drugi. I tak możemy do jutra. Też pamiętajcie, żeby zawsze wytrzeć komorę nabojową, bo tutaj się gromadzi brud, no i koronę lufy, bo tutaj ten brud jest wypychany trochę przez przecierak, żeby wam to nie zaburzało oceny.
Mhm.
No to dobrze, mamy czyste, mamy, słuchajcie, zakonserwowane, co nam zostało?
Smarowanie. Teraz smarowanie.
Brawo, super!
<laughs>
I teraz tak, do karabinów rekomendujemy smar teflonowy.
Dlaczego? Dlatego, że on jest lepki, gęsty, przylega do, dobrze do, do metalu i mimo dużej pracy broni, nawet na ogniu samoczynnym nie wydmucha nam go. Stosowaliśmy go w P K, testowali go żołnierze na Minimi, działał perfekcyjnie, więc i na kałachu z ogniem samopowtarzalnym zadziała bez problemu. Co nim smarujemy? Smarujemy znowu wszystko to, co się wytrze. Czyli zaczynamy od zamka.
Mhm.
Gdzie smarować?
No tutaj, gdzie jest najbardziej powycierane.
No i brawo. I generalnie tak trzeba zrobić.
Czyli nabieramy sobie mniej więcej ilościowo, o Jezu, żeby nie przesadzić też.
Nie, śmiało. Tu jest też taki mit. Słuchajcie, ten kałach był naprawdę grubo nasmarowany. Był w najgorszych warunkach piaskowych, jakich się da, czyli na Nowej Dębie, przynajmniej dla mnie. Eee, I nie było żadnego zacięcia spowodowanego tym, że piach jakoś przywarł. Tylko pamiętaj, żeby komora iglicy była sucha.
Została sucha.
Tak.
Mhm.
Jeżeli nie mamy pewności, sprężone powietrze, tak jest.
Lepiej przy... Dobra.
Lepiej dwa razy sprawdzić, raz się pomylić. Ok. Teraz zamek wkładamy do zespołu suwadła, bęc i smarujemy tu na grubo smarem. I to znowu nam spowoduje to, że po strzelaniu cały brud przylgnie do smaru, do metalu i jesteśmy czterdzieści minut do przodu naszego życia, dzięki temu, że zetrzemy to razem, smar razem z brudem. I teraz przystępujemy do złożenia kałacha. Czyli robimy odwrotnie niż go rozkładaliśmy. Zaczynamy od rury gazowej. Mocno do końca. Mhm. On będzie chodzi lepiej, oczywiście, że będzie chodził, bo teflon jest najbardziej śliskim materiałem, tak?
Ale nawet tak chodzi płynnie. Ale super.
I teraz jeszcze jest nie koniec, bo co mamy do zabezpieczenia? Tutaj.
Mhm.
I tu możemy, słuchajcie, zabezpieczyć ten gwint przed zapieczeniem z kompensatorem, tłumikiem płomienia, cokolwiek tam macie, na dwa sposoby. Albo możemy użyć smaru ceramicznego, albo możemy użyć smaru grafitowego. Słuchajcie, czym one się różnią? Ceramiczny ma trochę wyższą odporność temperaturową, bo do tysiąc czterysta stopni.
Ten ma sześćset pięćdziesiąt bodajże, z tego co pamiętam. Natomiast to ma znaczenie, kiedy używamy P K, Minimi, broni, która strzela na full auto, grzeje się ta lufa do czerwoności, wtedy ceramiczny. Przy normalnym użytkowaniu bez różnicy, więc możesz użyć grafitowego. No widzisz?
A.
No. I jeszcze z drugiej. Troszkę. Nakręcając tłumik płomienia, kompensator, najpierw oczywiście musimy sobie odpowiedzieć na pytanie w prawo czy w lewo, ale dokręćmy go trochę, odkręćmy go przy każdym smarze, żeby sobie ten smar ładnie zapracował. No i dokręcamy, tak? No i tutaj kwestia jest mocowania tego kompensatora, jak w każdym zresztą, jak w każdym, o tu mamy, karabinie. Nie robimy tego, słuchajcie, na całą siłę. Jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, to wciskacie tutaj ten pin. Trochę robię to bokiem, więc nie bardzo widzę. O, wciskacie ten pin na maksa i z powrotem cofacie, aż kliknie. Nigdy nie nakręcajcie go z całej siły, bo spiecze się na bank. No i teraz mamy karabin generalnie wyczyszczony, więc zakonserwowany, posmarowany, więc standardowo zdejmujemy nasze rękawice i ściereczka z mikrofibry, żeby ładnie zetrzeć tam cały teflon.
I ściereczka.
To już jest takie pieszczenie karabinu. Słuchajcie, wiadomo, jak idzie do szafy albo nie kochacie za bardzo swojego kałacha, można go zostawić mokrego, nic mu się nie stanie, tak? On jest sprayem zabezpieczony, więc to po prostu odparuje.
No robi robotę, powiem wam.
Dziękuję, polecamy się.
A teraz czas na wyniki konkursu, w których mogliście wygrać Bole Sentinele w wersji Platinum. Pytanie brzmiało, na ile części został rozebrany Glock i odpowiedź to oczywiście pięć. Bierzemy się zatem za losowanie zwycięzcy. Mam już wklejony link, standardowo. Mm, zrobimy tak, tak. Dobra, mamy trzydzieści dwa komentarze. No i mamy pan Boryna, dwadzieścia osiem, pięć elementów. Krótko, treściwie, zwięźle. Masz dokładnie tydzień czasu, żeby się do nas zgłosić na maila podanego w opisie i gratulujemy zwycięstwa.